Cześć, cześć. Dzisiaj chciałbym Wam polecić kranik do kryptowalut o nazwie Freebitcoin. Zbierasz tutaj bitcoiny, jak sama nazwa wskazuje. Co godzinę macie, e, możecie ro rolować. Tutaj macie tabelę wypłat, od ilu do ilu płaci. Zależy, co Wam wyroluje. E, macie tutaj jeszcze za polecenia darmowe bitcoiny też. Jeżeli polecicie, to macie bodajże pięćdziesiąt procent. O, piszę wszystko pięćdziesiąt procent. Możecie tutaj brać też udział w konkursach. Można wygrać sporo bitcoina. Także myślę, że projekt godny jest polecenia. Jak chcecie się zalogować, wystarczy y, sam mail, tworzycie hasło i już macie tutaj konto. Jeżeli jesteście zainteresowani, link znajdziecie w opisie. Dzięki, cześć.